Witamy wszystkich bardzo serdecznie na 12. meetingu lekkoatletycznym organizowanym przez powiat i miasto gminy Wiskitki oraz powiat żyrardowski.
Lekkoatletyka to dyscyplina jedna z najważniejszych w naszej strukturze Igrzysk Powiatu Żyrardowskiego. Dzisiejszy meeting, który zorganizowaliśmy w Wiskitkach na stadionie zespołu numer 3, to te zawody, które cieszą się zawsze bardzo dużą frekwencją. Szkoły ponadpodstawowe przysłały najlepszych zawodników w poszczególnych konkurencjach lekkoatletycznych. Dzisiaj bili rekordy, walczyli o zwycięstwo i godnie reprezentowali swoje szkoły.
Mieliście okazję 3 lata potrenować, przemyśleć <laughs> swoje możliwości. Życzę Wam, byście dzisiaj osiągnęli swoje zamierzone wyniki i końcowy sukces.
Wiskitki jak zwykle gościnne. Dzisiaj gościliśmy drużyny z różnych szkół z terenu powiatu żyrardowskiego. Odbył się właśnie tutaj na terenie kompleksu, gdzie znajduje się zarówno i szkoła podstawowa w Wiskitkach, jak i zespół szkół numer 3, szkoła średnia.
Zawsze ten meeting lekkoatletyczny w Wiskitkach jest zorganizowany bardzo dobrze, świetnie, uczniowie zawsze to wspominają, chętnie tu przyjeżdżają, także bardzo dziękujemy i na pewno w przyszłych latach też weźmiemy udział.
Cieszymy się, że po okresie pandemicznym ta forma rywalizacji mogła tutaj w Wiskitkach wrócić z powrotem i mogliśmy wspólnie tutaj się cieszyć z tego, że ci młodzi ludzie, którzy dzisiaj tutaj wspólnie rywalizowali, mogli sprawdzić, jak funkcjonuje ich ciało po takiej dosyć długiej, można powiedzieć, przerwie. Gratuluję ze swojej strony wszystkim tym, którzy osiągnęli bardzo dobre wyniki. Udało się nawet niektóre rekordy pobić. Pewnie nie wszystkie, dlatego oczywiście już dzisiaj zapraszamy na 13. edycję, która myślę, że jeśli nam nic nie przeszkodzi, to odbędzie się za rok. Gratuluję nie tylko samym zawodnikom, ale także gratuluję trenerom, opiekunom, bo bez ich wsparcia i motywacji czasami może jest ciężko się przełamać i rzeczywiście trzeba naprawdę hartu ducha, żeby w tym takim sportowym duchu wytrwać i żeby pokonywać takie swoje codzienne słabości, żeby jednak ćwiczyć, się doskonalić. A co nie ukrywam, to na pewno pomaga w codziennym życiu i na pewno pomoże tym młodym osobom w dorosłości.
Tutaj młodzież może porównać swoje zdolności fizyczne. Oni bardzo lubią ze sobą konkurować, lubią rywalizację. No i my się cieszymy, że mamy takie perełki, które tutaj dzisiaj staną na podium. Poza tym uważam, że takie zawody to jest też świetna szkoła charakteru dla nich.
Jako starostwo kładziemy duży nacisk na to, by dzieci i młodzież mogli rozwijać się w duchu sportowym. Stąd też współpraca z poszczególnymi gminami i z poszczególnymi szkołami, by tworzyć jak najlepsze warunki do rywalizacji sportowej.
Dzisiaj zawodnicy pokazali wszystko. Pokazali swoją prawdziwą twarz, że są gotowi zarówno trenować, by zdobywać jak najlepsze wyniki, ale też rywalizować w duchu fair play. To się ceni i na to stawiamy w naszym powiecie.
Bardzo fajnie, że powiat żyrardowski utrzymuje tą imprezę, gdzie startują uczniowie szkół ponadpodstawowych. Mało jest takich imprez, gdzie właśnie ten rocznik może rywalizować ze sobą w lekkiej atletyce.
Rywalizacja na tego typu zawodach pokazuje prawdziwe oblicze uczniów. Nie ma miejsca tutaj na udawanie. Każdy chce wygrać, każdy chce osiągnąć najwyższe cele.
Możliwość zaprezentowania jest bardzo ważna w tym wieku, żeby właśnie mogli się porównać.
Zależy nam na kompletnym rozwoju, więc tutaj chcemy, żeby młodzież też na koniec roku szkolnego podsumowała swoje dokonania sportowe.
Dobry wynik padł w pchnięciu kulą, tak słyszałem, ale wyniki wskazują na to, że młodzież uprawia sport, przygotowuje się dobrze na zajęciach wychowania fizycznego.
Jest to nasze kolejne spotkanie sportowe, za każdym razem się ekscytujemy coraz bardziej, jesteśmy coraz bardziej zadowolone z naszych wyników, bo są one coraz lepsze.
Zawsze chętnie rywalizujemy przeciwko innym szkołom. No i co?
I staramy się być na podium.
Lekkoatletyka to akurat, jak wiecie, królowa sportu. Ja z sentymentem wracam do swoich wspomnień, ponieważ także w tych zawodach uczestniczyłem.
Gratuluję wszystkim, niezależnie od osiągniętego wyniku. No oczywiście nie gaszcie tego ducha i utrzymujcie tą waleczność sportową. Wszystkiego dobrego.